W Zespole Szkół Technicznych imienia generała profesora Sylwestra Kaliskiego w Turku rozdano dyplomy potwierdzające zakończenie kształcenia modułowego. Młodzież odebrała świadectwa czeladnicze, które otwierają im drogę do pracy w zawodzie i potwierdzają zdobycie praktycznych umiejętności.
Wyzwoliny jest to stary termin, który wywodzi się z tradycji rzemieślniczej i oznacza wyzwolenie z terminu. Kiedyś nauka zawodu nie była nazywana nauką zawodu, nie było pracowników młodocianych, byli młodzi czeladnicy. Czeladnicy to też nazwa wywodząca się od czeladzi, czyli od takich pomocników, którzy po uzyskaniu odpowiedniej skali umiejętności zawodowych, tych praktycznych i tych teoretycznych, byli przez starszyznę cechową wyzwalani, czyli uzyskiwali zgodę do prowadzenia samodzielnej działalności w ramach cechu w danym mieście.
Coraz więcej młodych osób wybiera naukę zawodów rzemieślniczych. W Wielkopolsce rośnie zainteresowanie kierunkami praktycznymi, od mechaników przez fryzjerów po kucharzy. Izby rzemieślnicze i szkoły techniczne mówią wprost: fach w ręku to dziś gwarancja pracy i stabilnej przyszłości.
Rzemiosło to takie wykonywanie działalności, którą jeżeli się robi dobrze, nigdy nie brakuje pracy, nigdy nie brakuje pieniędzy. Zapotrzebowanie na rzemiosło. Rzemiosło w ogóle nazwa wywodzi się od starosłowiańskiego określenia remeslo, czyli wykonanego coś osobiście, ręcznie, pod własnym nazwiskiem. I ona ma kilka charakterystycznych cech, o których będę tutaj dzisiaj mówił. Natomiast generalnie chodzi o to, aby zaspokoić potrzeby i na usługi, i na wyroby osób indywidualnych. W związku z tym rzemiosło charakteryzuje się niepowtarzalną jakością wykonywanej pracy, niemożliwej do osiągnięcia przy produkcji takiej taśmowej, w dużych korporacjach. My to staramy się młodym ludziom uświadomić, niestety nie wszyscy to chcą zrozumieć, natomiast jestem pewien, że każdy, kto podejmie naukę w rzemiośle, na pewno biedy nie zazna.
Największym zainteresowaniem cieszą się zawody, które dają pewną i szybką drogę do zatrudnienia. Mechanicy, elektrycy, fryzjerzy. Tu o brak pracy nie trzeba się martwić.
Mechanik pojazdów samochodowych, kucharz, fryzjer czy chociażby sprzedawca, bo tutaj tworzymy klasy właśnie w danym zawodzie. A oprócz tego tworzymy klasy wielozawodowe, gdzie już znajdują się wszystkie profesje, jakie są tylko możliwe w zakresie rzemieślniczym.
Po fach coraz częściej sięgają także dziewczyny. Jak podkreślają, to naturalny wybór. Pasja z dzieciństwa staje się pomysłem na dorosłe życie.
Od dziecka nas to jakoś interesowały, te nożyczki jednak gdzieś się przewijały. No i tak jakoś poszło. Wszystkie zostajemy w zawodzie i chcemy dalej po prostu to kontynuować.
No, zawsze mnie to od dziecka interesowało, zawsze grzywka była obcięta po swojemu, więc.
Rzemiosło w Wielkopolsce przeżywa swój renesans, a młodzi, wybierając praktyczne kierunki, stawiają na pewną przyszłość.